Dodanie I D resellera w portalu Apple School Manager. Aby dodać I D resellera w portalu Apple School Manager, otwórz przeglądarkę, a następnie wprowadź adres school kropka apple kropka com. Po przejściu na stronę wprowadź poświadczenia, których używasz do zalogowania się w portalu. Świetnie! Jeśli jesteś już zalogowany, przejdź do lewego dolnego narożnika i wybierz nazwę swojego użytkownika. Klikając w nią, otwórz preferencje. Przejdź do zakładki Zarządzanie przypisywaniem. W tym miejscu znajdziesz zakładkę Numery klientów. Wybierz opcję Edytuj. Teraz dodasz numer dystrybutora. Aby to zrobić, kliknij w zakładkę Typ numeru klienta. Z rozwiniętych opcji wybierz numer dystrybutora. Wprowadź numer dystrybutora sześć A dziewięć E dwadzieścia, a następnie wybierz opcję Dodaj. Świetnie! I D resellera zostało poprawnie dodane do Twojego konta. Teraz Twoje urządzenia powinny być widoczne w portalu. Aby to sprawdzić, przejdź do zakładki Urządzenia, a następnie sprawdź, czy na liście wyświetla się sprzęt, który został dostarczony do Twojej szkoły. Gotowe! Twój sprzęt został poprawnie zarejestrowany w usłudze Apple School Manager.